Cześć, z tej strony Iwona Molęda. Biorę udział w konkursie Kamili Rowińskiej po sukces z Rowińską. Jestem kobietą wielu ról, matki, żony, pasjonatki sportu, autorki kanału Muratorzy Motywacji, siostra, córka. Jest tego trochę i uważam, że każdego dnia trzeba się starać, dlatego też biorę udział w tym konkursie, aby się rozwijać dalej. Czego dotyczy to nagranie? Chciałabym Was zapoznać ze swoją historią, czym dla mnie jest sukces i w jaki sposób go osiągnęłam, jak się do tego przyczyniła Kamila Rowińska. Serdecznie Was zapraszam na obejrzenie materiału, a na koniec chciałabym Wam przedstawić cytat z książki Kobieta Niezależna Kamili, który myślę bardzo dokładnie nawiązuje do tego, w jaki sposób uważam, że osiągnęłam sukces. To niesamowite, jak nasze myśli potrafią zmieniać naszą rzeczywistość. Serdecznie Was zapraszam do obejrzenia materiału.
Jesteś przeciętna. Jesteś egoistką, bo myślisz o sobie. Powinnaś być przykładną żoną, mamą i panią domu. Niczego w życiu nie osiągniesz. Musisz się dopasować. Inaczej nie będą cię lubić. Jesteś gruba, brzydka i masz wielką. Nie warto zaczynać. I tak ci się nie powiedzie. Musisz myśleć przede wszystkim o dzieciach. Nigdy nie spełnisz swoich marzeń. Jesteś naiwna. Bycie wrażliwym to oznaka słabości. Jesteś nieistotna na tym świecie. Nie ma prawdziwych przyjaciół. Musisz być lepsza od innych. Co z ciebie za matka? Po ślubie i urodzeniu dzieci życie się kończy.
Mogę osiągnąć wszystko, czego pragnę. Znam swoje talenty. Jestem piękna. Kocham swoje ciało takim, jakie jest. Jestem najlepszą mamą dla swoich dzieci, jaką mogę być. Jestem wyjątkowa. Znam swój potencjał. Jestem empatyczna. A wrażliwość to zaleta mojego serca. Pozostaję sobą w każdej sytuacji. Ludzie, na których mi zależy, lubią mnie taką, jaka jestem. Szanuję siebie, więc dbam o swoje interesy. Ja również liczę się w naszym domu. Zaczynam, robię, kończę. Wyciągam lekcje. Nie rezygnuję bez podjęcia rękawicy. Spełniam swoje marzenia. Nie czekam, aż zdarzy się cud. Wokół mnie jest mnóstwo serdeczności i szczerych osób, na które mogę liczyć. Warto prosić o pomoc. Staram się być autorytetem i stanowić dobry przykład dla swoich dzieci. Każdego dnia pracuję nad sobą. Jestem lepszą wersją siebie z wczoraj. Czym więc dla mnie jest sukces, jaki osiągnęłam? To przede wszystkim pokonanie złych przekonań o sobie samej, zyskanie pozytywnej samooceny, możliwość zaczęcia wszystkiego od nowa, uwierzenie w siebie, w swoje możliwości, włączenie sprawczości i odwagi do działania. Dziękuję Ci za to serdecznie, Kamilo, że poprzez swoją działalność natknęłaś we mnie wiarę w siebie samą. I dzięki temu teraz jestem lepiej zaplanowaną osobą, szczęśliwszą żoną i mamą. Podejmuję liczne wyzwania, jak na przykład wyzwanie biegowe edycja szósta, wyzwanie trzystu, gdzie zbieram każdego dnia złotówkę za wykonany trening na cele charytatywne. Biorę udział w biegach i są to takie moje malutkie sukcesy. Również zaczęłam wychodzić do ludzi, jeździć na szkolenia. Zabieram ze sobą małą córeczkę, ponieważ nie mam jej z kim zostawić, w związku z czym stwierdziłam, że trzeba znaleźć rozwiązanie. Nie poddaję się, każdego dnia chcę być lepsza. Dziękuję Ci za to serdecznie. Uważam, że ogromnym sukcesem jest dostrzec swoje serce, uruchomić umysł i wdrożyć to do działania. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojego materiału i trzymam kciuki, że zostanie doceniony. Pozdrawiam.